No i witam na kolejnym filmie za 2, 3 lub 3 dni. Nie wiem kiedy to było. Nie wiem kiedy, bo ja puszczam filmy co 2 albo co 3 dni, zależy jak się uda zrobić, nie? A dzisiaj będziemy robić, Ewa się już ostatnio zaśmiała, że będziemy piec pączusie serusie, nie? No, w sensie będziemy, nie?
W sensie będę.
Wiecie o co chodzi. W sensie będziemy. No, to będziemy.
Weź zasady, my oba jedna osoba, nie?
No właśnie. Tylko już mi zapowiedziała, weź tu trochę posprzątaj, zmywarka jest do wytegowania, no i co? No i kto to ma zrobić? No ja, no ale...
No ty, bo ja już będę produkty tu przyszykowywała i wiesz, jak to jest, nie?
No właśnie, no dobrze, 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 tak, to już robię.
No.
No sé qué tú ves en mí, mi amor. Ya no dejes de mirarme, que ya me gusta quién soy. Contigo me siento en control. Eres el balance en este mundo, poco humor. Se volvió ese chico que habló en mis canciones. Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú
Dobra, ale co chciałaś powiedzieć?
Ja? Że ja bym zrobiła z podwójnej porcji.
Czemu się śmiejesz?
No bo ty się śmiejesz ze mnie, że ja robię zawsze duże i dużo i zostaje.
No możesz zrobić, no to najwyżej wystawimy.
Bo chodzi o to, że ja nie, już wpadam na pomysł, bo pączusie serosie są na sodzie. One nie potrzebują czasu, żeby drożdżowe urosło, więc zrobimy najpierw z jednej porcji, zobaczymy, ile wyszło i jak nam się zachce, to zrobimy sobie drugą porcję.
No, no. Tak, myślisz?
No, tak myślę.
No to tak zrób.
Tak zrobię.
Tak zrób.
Tak zrobię.
Zrobimy jedną porcję, a później po cichu drugą.
Cicho, zobaczymy, czy wszystko mam. Wódkę miałeś mi przynieść, bo spirytusu nie masz, mówisz.
No. Dobrze, idę zobaczyć, czy mam, bo...
Co za dom, spirytusu nie ma.
A wódka też nie wiadomo, czy jest.
Potrzebuję 3 łyżki chociaż. No.
Ja nie mam wódki. Ja nie mam wódki.
To kto ma?
To kto będzie miał, jak ja nie będę miał? Dobrze, słuchaj, jeszcze te składniki. Ile tutaj tych składników? Co tu jest w ogóle? To wymieniaj.
Na jedną porcję potrzebujemy 370 gram twarogu, białego sera, 3 jajka, 3 łyżki cukru, 1 cały proszek, ten cukier waniliowy, Później co?
Mhm. Mhm.
1 cała i 3/4 szklanki mąki. Tutaj mamy mąkę.
Mhm.
Spirytusu nie mam, więc będzie wódka. 1 łyżeczka sody i szczypta soli.
Tak, pół litra Finlandii. <laughs> Nie, tam chyba ile tej wódki? Ze 3 łyżki, nie?
Łyżka spirytusu, no to spirytus ma 96 V, to ma 40, więc dla pewności dam 3.
Taka
Żeby nie opiły się, bo nie lubię, jak się opiją, nie?
Tak, właśnie.
Tłuszczem.
Ja też nie lubię, jak się opiją tłuszczem.
Też nie.
Jedziemy z jajeczkami.
Co fuj znowu?
No fuj to jest.
Fuj? Zobaczymy, jak pączki będą fuj.
Zobaczymy, czy będziesz jadł te pączki, czy nie.
Będę.
No właśnie.
Babcia piecze takie z czekoladą, Igor, jak chcesz. Możesz iść, ściągnąć jej.
Tak, babcia też piecze pączki.
Ja wchodzę do mamy po sodę,
Jak złodziej.
No.
a ona już ma wyłożone pod oknem 30 pączków. <laughs> To jest właśnie moja mama. Ucieramy to, musimy zważyć tak mniej więcej.
Co będziesz ważyć?
Mniej więcej ser muszę zważyć, bo to jest 900 gram chyba.
A. Aha.
Co? Nie podoba ci się?
Igorku, nie psykaj mi tutaj.
Dobra.
U, cukier teraz. Albo jakiś.
Nie, to jest ten.
To jest twaróg do sernika.
Ale on jest jakiś smakowy, czy nie?
Nie, nie.
Nie. Zwykły, <laughs> nie?
Nie? <laughs> Nie, nie, twaróg sernikowy po prostu.
Zwykły twaróg.
Na gramy muszę sobie zmienić.
Kiedyś to są dobre te twarogi, jak mi kiedyś tata bryndzę 20 lat temu zrobił, to takie niedobre te twarogi były, nie? A teraz są takie dobre.
Gramy, dobra. 370.
Dużo chemii teraz mają, a kiedyś to wiecie, było z tego.
Jak lody.
Od babci.
Od babci właśnie.
Jak lody się tak.
No, tak jak lody się robi.
No.
Dobra. Tyle. Na tą jedną porcję.
Tyle?
Tyle. Na 370 gram to jest.
Dobrze.
Teraz to pierwszym krokiem to ucieramy ser z cukrem, dodając po jednym jajku. To włożę sobie już ser.
Mhm.
Co ty mówisz, Igorku? Coś cały czas mówisz tu po cichu.
Cały czas mówi właśnie.
Dziadku, tego filmu.
Cicho, Igor, cicho, bo muszę się skupić. Cukier. Cukier, tego cukru 3 łyżki.
Sing, sing.
Nagrywaniu go.
Ile?
3 łyżki cukru. Łyżki cukru i mieszamy.
I dodajemy po jednym jajku.
No.
Razem z tymi białkami, nie?
Tak.
A czemu nie wszystkie naraz?
Tak w przepisie jest. Może żeby, czy ja wiem, jakby były naraz, to też by były, a co ty myślisz?
No właśnie.
Niech się dobrze wymieszają. Trzymać bez problemu. I teraz dajemy 1 cała i 3/4 szklanki mąki.
No.
Przesiejemy ją, dodamy do tego sodę i sól i będziemy wsypywać do tego.
Kiedyś Ewa jak zrobiła pączki, nie nagrywaliśmy chyba. To mówię wam, czemu takie firmy duże nie zrobią takich pączków dobrych, nie?
Mhm. Brutalna mogę być.
No.
Z gówna bata nie ukręcisz. Oni nie mogą opierać się na takich produktach, bo oni by polecieli z tym.
No właśnie. Nie opłacałoby im się.
Tak. Straty by w razie czego były duże.
Mhm.
Wezmę się na takie coś, wiesz. Jedna łyżeczka sody, to wezmę małą.
A to też nie wiadomo, słuchajcie, czy to wyjdzie, bo to pierwszy raz
Pierwszy raz. Przepis z Insta.
na sodzie bez drożdży, nie?
Soda.
I widzicie, miałem właśnie wam powiedzieć, że u nas to nawet do pączków się wódkę dodaje, także...
Tak. <laughs> Następnie mąkę wraz z sodą oraz solą. Wiem, że soli to ma być tu szczypta.
Słuchaj, może wyjaśnij, po co ta wódka, bo ludzie powiedzą, że nie...
Ludzie wiedzą, po co jest wódka.
Tak?
No, dodaje się do oponków, pączków i do takich ciast pieczonych na głębokim tłuszczu alkohol po to, żeby nie wpijał, ciasto nie wchłonęło tego oleju, nie?
Ja bym nie wiedział. Mhm.
No.
Także jak wy będziecie jeść pączki na przykład, to też sobie przed każdym pączkiem setkę walnąć, żebyście się nie... <laughs> <laughs> No.
Każdy zrozumie jak chce, nie? Dobra, i teraz będziemy dodawać tą mąkę do tego
Mhm.
po łyżce, tak? Ile tam będzie?
Ta dziura jest chyba po to, żeby dodawać właśnie tam.
A to ty nie wiedziałeś?
No ja wiem, tylko mówisz, że nie ma tego.
Nie ma zamykania.
Przykrycia jakby było.
Jak biję śmietanę i jest jej dużo, nie?
No ja wiem.
To nie mogę przykryć.
Jedyne jakie mogłoby być zamykanie to takie, żeby przymknąć i otworzyć, nie? Nie mogłoby być takie klapkowe, bo by przeszkadzało.
Tak. Nie, bo to jest taki opór, jak tą klapkę odchylisz, to ona ma takie, że nie zamyka się, nie?
No właśnie. Dość luźne.
Mhm.
Była prawda?
Była prawda i takie mają, że niby być.
Mhm. No to dobrze. Jak mają takie być, to niech se takie będą.
Takie będą. I teraz tak, żeby to utrzeć, To trzeba będzie rączki olejem zwilżać, bo inaczej to z tego nic nie będzie.
Myślisz?
No tak pisało i tak jest, bo jak jest takie luźne ciasto, no to nie wetrzesz tego ręką, bo ci się będzie kleiło, nie?
Mhm.
Ja wam powiem, u mnie ciocia kiedyś robiła takie pączki i łyżką kładła na tłuszcz. Wiesz jakie, nie? Takie one wychodzą takie takie nieregularne.
No, no. Różne. No właśnie.
Jakby kogoś denerwowało to, że one tam się kleją, to można też je z łyżki normalnie na olej wrzucić.
A tutaj jest frytkownica, a w dzisiejszym przypadku będzie to pączkownica. Pączkownica, która będzie nam smażyła pączki.
Zobaczymy, ile ich wyjdzie z przepisu. Wydaje mi się, że bardzo mało.
No jak będzie mało, to zawsze można podwoić, potroić i poczworić.
Ale może nam się tak wydaje, bo każą to ciasto dzielić na takie kuleczki wielkości orzecha włoskiego, więc małe. Ono urośnie na oleju, nie?
Tak?
No, tak jak na drożdżach urośnie.
No dobrze, zobaczymy. Dużo tego ciasta nie ma, ale zawsze można, wiecie, to dość szybki przepis jest, także...
Ale urośnie, nie? Tak, bez rośnięcia, jak nie ma drożdżowego ciasta, to jest szybka sytuacja. Będziemy robić zaraz, niech się tylko nagrzeje.
Dobrze. Aha, ta frytkownica.
No, olej musi być gorący. Nie może być za gorący, bo małe pączki to, zresztą duże tak samo.
Mhm.
Jak będzie bardzo się palił olej, to one się szybko spalą z góry, a w środku będą surowe. Więc musi być tak 160-170 stopni olej mieć, nie?
Mhm.
Na frytkownicy, bo tutaj idzie wyregulować, bo na piecu to...
Na piecu ciężko, nie? A tutaj mamy...
No, tam tylko płomień mały musi być.
Tu jest ustawione na 150 stopni masz ustawione.
To mam na 160, nie?
Na 100, no prawie 60.
No, to tak ma być.
No, bo frytki to jest, widzicie, tutaj na 180, a można też na 140. No, fajny sprzęt. Używany kupiliśmy, nie? I nam się sprawdza, bo teraz już nowych takich nie ma, nie?
Tak, no.
Te nowe chcieliśmy kupić nową frytkownicę, to takie tam za dużo, no, za dużo tych frytek by się nie narobiło, a to jest takie właśnie 3 litry.
Na litr oleju. No, 3 litry.
No widzicie, Ewa dopiero wódkę zobaczyła, a mówi, wódki nie dała mi.
Schował ją za plecy i...
Nie, tam schował.
Dobra. Damy dwie.
Daj 3, może to coś robi różnicę?
Bo się upijesz. <laughs> Nie, coś się...
Bo się opijesz.
Alkohol się i tak zredukuje, to tam...
Zaczęło śmierdzieć po tej wódce, jak się dodało. Z grubej rury teraz Ewa poleciała.
Niech będzie 3. Będą
Teraz Ewa poleciała z grubej rury, wam powiem.
Mówisz 3, no to 3. W sumie też tak zakładałam.
No bo wiesz, jakby spirytus to...
To jest tak.
No.
Weź, ale wali.
Wali wódka?
<laughs>
<laughs> Nie.
I to jeszcze jak?
Daj nakrętkę. Trzeba zakręcić, żeby nie wywietrzała.
Procenty, żeby nie wyleciało, no no.
No. Właśnie.
Trzy siteczka. Skąd masz trzy siteczka?
Z wakacji.
Z wakacji.
Niektórzy przywożą pamiątki, ja przywiozłam z takiej siteczki.
<laughs> No dobrze.
No.
Fajnie. Fajowsko. Długo to musi tutaj sobie tak siedzieć?
O! To nie musi tu siedzieć, ja czekam na olej gorący.
A, jeszcze nie jest?
No nie, bo nie zgasła dioda.
Sprawdź palcem sprawdź.
<laughs> Sprawdź.
<laughs>
W każdym razie produktów nie chowam, bo jak będzie mało, to wiadomo, nie?
To dorobimy.
Będziemy zaraz dorabiać.
Ale najpierw trzeba sprawdzić, czy dobre wyjdą, nie?
No, bo wiesz, z Insta, coś ja ostatnio robiłam z Insta i nie wyszły.
No.
A, jedne bułki poszły do kosza.
Ja?
Taki był przepis, no. Wyszło zabić tą bułką.
<laughs> No widzisz.
I bierzemy w olej.
Tak, smarujemy łapy olejem.
Ła, jakie luźne, faktycznie.
Lepimy.
Mały orzech włoski. Ty, to łyżką trzeba chyba będzie robić.
No widzicie, one wam i takie nieregularne będą wtedy. Spadły na dół, no to dobrze, tak?
Smażą się, no. No, łyżką będę kładła, zdecydowanie.
Łyżką, widzicie? To już Ewa.
Zbyt luźno.
Tak. Będą nieregularne, ale...
Zobaczymy. Ale będą fajne, bo te takie nieregularności to są takie chrupiące, to dobre jest.
Właśnie. I free.
Następny.
Free.
Ves como nadie más, bebé. Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme.
Eso de tortolito no queda bien, bebé. Acordé de tus amigas diciendo que no ven. Esto sea duradero, que sea algo sincero, que un perro no cambia y eso es lo que es él. Pero tú lo viste, mi amor. Tú viste.
Dobrze, i już tutaj widzicie, one sobie rosną. Nie przykrywać tego, Ewa mówi.
Czy jak przykryjesz, to nie jesteś w stanie przyobserwować, nie?
No właśnie.
No.
I tutaj jeszcze jest resztówka, ale niestety nie wejdzie.
Drugie tyle.
No.
Zobaczymy, ile wyjdzie, no.
Sporo wyjdzie, zobacz. Tylko one są takie malutkie, ale te chyba się jakieś połączyły, co?
Kochały się.
Skochały się, no. Ale fajnie wyglądają, nie?
Idź mu powiedz, że ma być cicho, Igor.
Igorku, cicho, bo tam dziewczynki śpią jeszcze.
On się emocjonuje grą.
Poszły, o której Donia mówi? O, no, 3:30 poszły spać.
3:30, no.
Jak tu ma rozum się rozwijać młody, co?
Z soboty na niedzielę to może.
<laughs> Ta?
No.
No widzisz, no widzisz. Fajnie wyglądają, nie? Były takie malutkie, a tutaj są takie większe.
Już się ładnie zarumieniły, zaraz będzie wyciągane. Tylko Ewa mówi, że nie chce, ale ładnie pachnie, ty. Nie chcę, żeby było surowe któreś w środku, ale one może też na tym talerzyku dojdą, nie? Zanim troszkę.
One na talerzyku to już nie dojdą, ale myślę, że im starczy, bo nie chcę ich popalić.
To już nie. Jeden taki wielki tutaj wyszedł, bo się zespoliły.
Czyli wcale im nie przeszkadza to, że one są takie nieregularne. Nie muszą być takie jak z cukierni.
Oczywiście. Oczywiście, że nie.
Dobra?
Zobacz, jak dużo wyszło, a jeszcze wyjdzie więcej, bo to dopiero połowę porcji, nie? A tą jedną?
Tak. No jeszcze ona się rozpycha jeszcze, to widzę, że ona ma jeszcze...
Aha. Rozpycha się. I lecimy z następnymi. Widzicie, takie małe te, a w końcu wychodzą właśnie duże.
Nie takie małe.
Słuchajcie, co wam powiem. Normalnie przepyszne, przepyszne są te pączusie serusie. Ewa tutaj posypała je cukrem pudrem, nie? A weź pokażę jak no, takie gumiaste ciasto jest.
Ale jeszcze były chyba trzy cieplutkie. A, ciasto w środku. No to dobra, no to... Zobaczcie.
No i to w ogóle nie czuć, że to są bez drożdży, wiesz?
No i są takie wilgotne w środku. Ten ser taki fajny.
No. Bardzo dobre są.
No.
Bardzo dobre są. Tutaj, tu już, aha, to, no to wyjdzie nam trochę tego, nie?
Bardzo dobre są, tak, jak na... Troszkę wyjdzie. No taki czubaty talerz wyjdzie.
No.
W każdym bądź razie jest plus tego taki, że jak dostanie się gości, a z reguły nie ma się nic do kawy, to bardzo szybko włączacie olej i już możecie ciasto robić, wrzucać i to jest ile?
O, to bardzo szybciutko. Mhm.
10 minut.
Oczywiście, oczywiście, proszę panią. Przepis damy oczywiście w opisie, jak Ewa nie zapomni. Bo jak Ewa zapomni, to już dupa blada jest.
To już troszkę przestygły. Ewa, nie zapomnij, przepis jest łatwy.
No. No dobrze, to wszystko wtedy będzie. Jeszcze tutaj dorobimy do końca. I zrobimy miniaturkę. I oczywiście ci, którzy są na Instagramie moim czy Ewy, to będą widzieć wcześniej.
Dziś.
Dziś właśnie. Będą widzieć dziś. Bo Ewa mówi, że zaraz będzie wstawiać. Tylko dokończy i będzie gitara. No dobra, to by było wszystko z tych ponczusiów, serusiów. Są naprawdę bardzo dobre i wątpiłem w to, czy bez drożdży mogą być takie dobre, ale ja bym nawet nie zauważył, gdybym nie wiedział.
No, też bym nie zauważyła.
No.
Bardzo dobre.
Także dziękujemy za obejrzenie. Napiszcie, czy zrobicie, czy nie zrobicie, jak zrobicie.
I czy wyszły, bo zrobią.
Właśnie, <laughs> bo zrobię.
Z ciekawości trzeba zrobić.
No trzeba. I czy wyszły właśnie i czy wam też tak smakowały. Dobra, dziękujemy za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.